Od nieco ponad dziesięciolecia odnotowuje się coraz większą popularność rollowania mięśni przy podejmowaniu rozgrzewki. W przedstawionej pracy z czerwca dwudziestego trzeciego roku porównywano na dwudziestu uczestnikach efekt rollowania kontra piankowania mięśni dwugłowych ud. W drugiej metodzie chodziło o brak efektu wywierania nacisku mechanicznego na mięśnie wynikającego z klasycznego rollowania, tak by oczyścić badanie z efektu rozgrzewania mięśni. Praca nie wykazała jednak różnicy, jeśli chodzi o zakresy ruchu, niezależnie od sposobu rollowania, czyli czy to było to prawdziwe, czy udawane rollowanie. Niemniej, rollowanie może być czasami po prostu wygodnym sposobem rozgrzewki. Inna praca z marca dwudziestego drugiego roku podejmowała z kolei problem alternatyw dla dynamicznego i statycznego rozciągania mięśni, szczególnie jeśli chodzi o statyczne rozciąganie mięśni w dłuższych seriach, bo potrafi ono obniżyć siłę skurczu podczas dalszego wysiłku fizycznego. I tak, porównywano więc klasyczne dynamiczne rozciąganie statyczne i dynamiczne z użyciem rollowania. W badaniu brało udział czternastu uczestników, a parametry mierzono w zakresie zgięcia stawu biodrowego z pomocą analizy elektromiografii. I znowu wykazano poprawę zakresu ruchu przy rozciąganiu statycznym i dynamicznym P poniżej jednej dziesięciotysięcznej, ale nie uzyskano istotności statystycznej dla strategii rollowania. Badacze wnioskowali więc, że za zwiększony zakres ruchu przy strategii rollowania, które raportowano w innych publikacjach, odpowiadała mniejsza percepcja bólu uzyskiwana dzięki właśnie rollowaniu. Brzmi ciekawie. A co Wy sądzicie o rollowaniu? Czy używacie tej metody do treningu, a może chcielibyście research na temat właściwości przeciwbólowych rollowania? Dajcie znać w komentarzu.